Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek bardziej praktyczny. Poszukamy sobie szczupaka, pokażę Wam, jak poprowadzić przynęty, jak zająć się jerkami. Pokażę Wam to wszystko na stojącej wodzie, żebyście to dobrze widzieli. Wybierzemy się na jezioro, na którym jest bardzo czysta woda. Przy okazji pokażę Wam szybciutko ze 2-3 miejsca takie na właśnie jeziorze, a potem przejedziemy na Odrę i pokażę Wam miejsca na Odrze, jak znaleźć sobie szczupaka. Zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału. No i zaczynamy. Pierwsze co po przyjściu na wodę powinniśmy zacząć ją obserwować. Mamy tutaj jezioro. No i co widzimy na początek? Na początek widzimy trzciny, które wychodzą dosyć szerokim wpustem w głąb jeziora. Ja znam już to jezioro, dlatego mogę Wam to powiedzieć tak, jak to dokładnie wygląda. Tamte trzciny, przy tamtych trzcinach jest dosyć głęboko. To nie jest taki malutki pasek trzcin jak tutaj, który jest dla nas mało znaczący. Tam zbierają się duże ryby, duże płocie i tam zbierają się zazwyczaj te większe szczupaki, więc możemy sobie taki pas trzciny fajnie obłowić. Staramy się nie podchodzić do niego w tamto miejsce, żeby rzucać wzdłuż trzciny, ale to Wam już za chwileczkę pokażę, jak się ustawić na takie miejsce. Więc to jest według mnie jedno z pierwszych fajnych miejsc na wodzie stojącej. Spójrzcie moi drodzy, podszedłem teraz do tego pasa z tej trzciny, tak? I teraz, co jest bardzo ważną rzeczą? Nie poszedłem w tamto miejsce, żeby rzucać wzdłuż tej trzciny. Poszedłem naprzeciwko po to, żeby rzucać w nią prostopadle. Dlaczego? Z tego powodu, że często gdy podejdziemy właśnie tam i wrzucamy wzdłuż trzciny, jeżeli stoją dwa lub trzy szczupaki gdzieś tutaj, to jeden odgoni bardzo często drugiego i tracimy po prostu szansę na rybę. Więc lepiej sobie stanąć naprzeciwko takiego czegoś i po prostu sukcesywnie przejechać to dookoła. Pokażę Wam teraz jako pierwsze prowadzenia przynęt, bo tu mam akurat do tego świetną okazję, a potem po prostu przejdziemy się dookoła tego jeziora, pokażę Wam jeszcze kilka potencjalnych miejsc na szczupaka i potem przejdziemy na Odrę.
Moi drodzy, prowadzenie przynęt zaczniemy od niewielkiego kopyta z 10-gramową główką. Z tego powodu, że bardzo dużo wędkarzy używa właśnie takich przynęt i nie ma co Was przekonywać do dużych przynęt czy tam do małych przynęt. To każdy wie, czego lubi używać, a ja po prostu Wam pokażę, jak to poprowadzić. W momencie, kiedy chcemy poprowadzić przynętę w toni, co sprawia bardzo często problemy wędkarzom z tego powodu, że albo przynęta bije po dnie, albo idzie przy powierzchni. Starajmy się utrzymać ją na danej głębokości, na którą chcemy zejść, tak? Więc jeżeli zejdziemy sobie do danej głębokości, w tym momencie możemy robić pewien ruch, który bardzo jest skuteczny do tego, żeby utrzymać właśnie przynętę na danej głębokości. Czyli mamy w tym momencie zestaw napięty, delikatnie go luzujemy i podbijamy z powrotem kijem do tego samego poziomu. Cały czas kręcimy korbą, czyli wygląda to w ten sposób, że to jest delikatne podbicie, nie jak u sandacza do góry, tylko jest to delikatne podrzucenie tej przynęty z powrotem do swojego poziomu. Pamiętajcie też o tym, aby wykonać ten ruch, który sprowokuje szczupaka do uderzenia, czyli nie tylko utrzymanie tej przynęty na danym poziomie. Niech ona sobie troszkę opadnie. Dobra. I teraz ją utrzymujemy i możemy podciągnąć po prostu jedno długie pociągnięcie i chwilkę poczekać, aż to opadnie z powrotem i znów utrzymać ją, żeby ryba się zainteresowała. I znów wykonać jeden ruch i pozwolić, żeby przynęta zaczęła opadać. Wtedy najczęściej właśnie jest uderzenie, czyli znów podciągamy i ruch, który sprowokuje. To jest bardzo ważne przy prowadzeniu właśnie takich małych przynęt. Spójrzcie, wybrałem teraz jerka od Rapali, który jest dosyć trudny w prowadzeniu jak na początek, jak dla początkującego, ponieważ ten ruch, który musimy wykonać, musi być dosyć płynny. I wybrałem generalnie dwa takie jerki, żeby Wam pokazać. Jeden jest łatwy w prowadzeniu, drugi jest dosyć trudny. Ten należy do tych trudnych, choć mimo wszystko i tak nie jest to jakieś specjalnie skomplikowane. Myślę, że każdy z Was sobie spokojnie z czymś takim poradzi. Chodzi o to, aby tego jerka, którego prowadzimy, bo jak go tylko zwijamy, on praktycznie w ogóle nie pracuje, on tylko się delikatnie buja na boki, bardzo delikatnie. Więc żeby go dobrze poprowadzić, musimy wykonać pewien ruch. Na początek wystarczy, jeśli będziecie ten ruch wykonywać po prostu w dół, takie pociągnięcie, takie slajdy.
Chwilę przekręcicie kołowrotkiem i zaraz znowu cak. I to są właśnie te ruchy, które powinniście wykonać w momencie, kiedy prowadzicie takiego jerka. Możecie potem też zacząć kombinować w jedną i w drugą, w bok i w górę. I dajcie mu chwilę opaść, żeby on zdążył się zatrzymać. Dzięki tym naszym ruchom spójrzcie, co robi przynęta. Ona potrafi zawrócić o 180 stopni i po prostu się zatrzymać i zacząć pomału falistym ruchem opadać. I to jest super patent na to, żeby skusić takie leniwe szczupaki, ponieważ gdy on się zainteresuje naszą przynętą, w tym momencie nie odchodzi od przynęty, tylko dostaje bodziec w momencie, kiedy my podszarpniemy tą przynętą, on atakuje. Przejdźmy teraz może do takiego łatwiejszego jerka, z którym każdy z Was sobie poradzi. To są jerki, które są bardzo łatwe w prowadzeniu. Mają bardzo, bardzo charakterystyczny kształt też mają. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy my go tylko zwijamy, on ma bardzo mocną pracę. On bardzo mocno ucieka na boki. I teraz w momencie, kiedy wykonujemy te nasze slajdy, to ten jerk fajnie sobie radzi z takim czymś. On fajnie bardzo podskakuje. Możemy też każdego jerka, zanim zaczniemy na niego łowić, sprawdzić sobie, jak on reaguje na dane pociągnięcia. To jest też bardzo ważne. Ten kształt to jest taki bardzo fajny dla kogoś, kto dopiero zaczyna z jerkami. Łatwo jest po prostu go poprowadzić. Nie ma co się rozwodzić nad jerkiem. Jedziemy dalej. Tutaj mamy bardzo ciekawe rozwiązanie. To jest połączenie woblera i jerka. Bierzemy sobie takiego shadow wrapa. I gdy po prostu go prowadzimy, on się zachowuje jak wobler. Spójrzcie. Zachowanie ma typowego woblera.
A dlaczego jest połączeniem z jerkiem? W momencie, kiedy nim szarpniemy, on zawróci o 180 stopni. I potrafi zrobić taki właśnie zwrot i zatrzymać się na 2-3 sekundy w toni, dzięki czemu ten szczupak potrafi go łatwiej trafić. Aby wykonać taki ruch, to tak jak przy normalnym jerku, możemy sobie pozwolić na początek po prostu na jedno pociągnięcie pojedyncze i on to już wystarczy. Jedno szybsze, mocniejsze, agresywniejsze w drugą stronę. Możemy się po prostu tym woblerem, jerkiem pobawić, tak? Poprowadzimy go sobie, on bardzo fajnie pracuje i nagle robimy mu zwrot i on zawraca, zobaczcie. I się zatrzymał. Jeszcze raz to spróbuję pokazać. Pracuje i robię mu zwrot i on staje. Warto jest, tak jak mówię, wykonać ten ruch, zanim zaczniemy łowić, abyście po prostu dobrze to widzieli, na co reaguje, w jaki sposób, tak? Już widzimy, że tutaj na agresywne pociągnięcia mocne, gdzie nie luzujemy plecionki między przynętą a szczytówką, ten wobler po prostu odskakuje na 90 stopni. W momencie, kiedy my mu zluzujemy troszeczkę tej plecionki, on z automatu idzie dużo dalej. Świetna przynęta też dla początkujących, ponieważ bardzo łatwo jest go poprowadzić i bardzo łatwo jest się nauczyć jerkowania właśnie na takich przynętach. No dobra, jerki jerkami, ale co z woblerami? Po prostu ze zwykłymi woblerami. To jest wobler, który w życiu nam takiego ruchu nie wykona. Spójrzcie. Jest to wobler pływający, który nigdy w życiu nie wykona takiego ruchu, jak właśnie to właśnie poprzednie połączenie woblera z jerkiem. On po prostu przestanie pracować. Jak poprowadzić taką przynętę, żeby była skuteczna na szczupaki? Ja robię to w ten sposób. Prowadzę przez chwilę przynętę spokojnie i nagle przyspieszam, robię długie pociągnięcie i daję jej chwilę wypłynąć i znów robię długie pociągnięcie, znów daję jej chwilę wypłynąć i wracam z powrotem do stałego ciągnięcia. Stałe ciągnięcie trwa 2-3 sekundy. W tym momencie robimy jedno długie pociągnięcie, aby ta przynęta mocniej zawibrowała w wodzie i zaczęła wypływać. I znów wracamy do normalnego prowadzenia, znów długie pociągnięcie i znów dajemy, żeby ta przynęta wypłynęła. W tym momencie jest łatwo o atak. No ale wiadomo, nie będziemy używać płytko schodzącego woblera na wodzie, która ma naprawdę dużą głębokość. Tutaj mamy Mniej więcej oceniam na około 3,5 do 4 metrów. O, i zobaczcie, ja to cały czas zwijam i dodatkowo ciągnę jeszcze kijem tą przynętę, dzięki czemu ona ma ten swój taki fajny ruch, że ona przyspieszy i zaczyna wypływać. Weźmy jeszcze sobie do ręki przynętę gumową. To jest taki mój wybór po to, aby nie rozdrabniać się na jakieś tam poszczególne rodzaje przynęt, poszczególne marki i tak dalej, bo ta ma kopytko takie, ta ma kopytko takie. Nie, tu chodzi o to, abym Wam pokazał po prostu zasadę, jak to wszystko prowadzić. Z tą przynętą jest o tyle fajnie, że możemy nią po prostu zwijać i ona już jest bardzo skuteczna, a dodatkowo możemy po prostu uatrakcyjniać takie prowadzenie po prostu delikatnymi pociągnięciami, podszarpnięciami. Bardzo często właśnie następuje atak zaraz po takim podciągnięciu lub po prostu możemy przejąć kij tak jak do sandacza, oprzeć go blankiem o łokieć i robić takie delikatne podrywy. Z tym, że to nie są podrywy w górę. To nie jest łowienie sandaczowe. To nie jest podrywanie przynęty do góry, lecz tak jak przy normalnym kopycie, delikatny opad i podskoczenie do góry. Czyli cak, cak, cak. To jest takie stukanie po prostu kijem o tą przynętę, tak? Szczupak bardzo lubi takie właśnie ostre uderzenia, ostre zachowania. Powiem Wam jeszcze w <laughs> tajemnicy, że mimo tego, że temperatura wody gwałtownie już nam spadła, mamy w tym momencie grudzień, niespełna połowa grudnia, temperatura Odry wczoraj była 3 stopnie, nie wiem jaka jest tutaj, tu będzie na pewno mniej. Mimo tego, że temperatura jest tak niska, w dalszym ciągu prowadzimy przynętę czasem dosyć agresywnie, dosyć szybko. Czasami musimy dać naprawdę tej rybie duży bodziec, aby w ogóle zechciała zaatakować. I kolejną fajną sprawą jest to, że gdy ciągniemy taką przynętę, mimo tego, że temperatura wody, tak jak mówię, spadła, możemy wykonać ruch, po prostu szybsze zwinięcie, naprawdę dużo szybsze zwinięcie, aż kij się ugina i w tym momencie zostawiamy tą przynętę, żeby ona spokojnie sobie opadła. I znów możemy sobie poprawić i w tym momencie bardzo często też jest atak przy takiej zimnej wodzie. No ale nie skupiamy się dzisiaj na łowieniu ryb, bardziej pokazuję Wam to, co się dzieje z daną przynętą, jak one reagują, jak to wszystko wygląda. Poszukajmy sobie jeszcze jakiegoś fajnego miejsca szczupakowego. Dzięki temu, co się teraz dzieje, wiecie po prostu, jak to wszystko wygląda.
Przy badaniu wody na jeziorze warto jest zwrócić uwagę na to, co jest na dnie. Ja już sobie sprawdziłem tutaj dno i tu jest dno dosyć czyste, lecz bardzo głębokie. A tutaj występują na dnie różnego rodzaju jakieś zaczepy. Zaczepy blisko trzcina to jest bardzo fajne miejsce na szczupaka. Zawsze zwracajcie uwagę na takie miejsce, ponieważ w tym miejscu też łowią panowie, którzy łowią sobie płocie, więc bardzo dużo tej robnicy się tutaj kręci i za nią przychodzi oczywiście szczupak. Nie opuszczajcie takich miejsc, kiedy tylko wybadacie coś ciekawego na dnie, jakieś właśnie zaczepy, jakieś stare drzewa i tak dalej. Moi drodzy, jesteśmy już na Odrze. Pokażę Wam takie typowe miejsca szczupakowe, w których ja bym szukał po prostu szczupaka. Także szybciutko przenosimy się na poszczególne miejsca. Słuchajcie, przyjechałem w to samo miejsce, w których pokazywałem Wam, jak znaleźć sandacza i gdzie go szukać. Z tego powodu, żebyście po prostu mieli dobry pogląd, że tam, gdzie jest sandacz, tam czasami gdzieś obok też idzie znaleźć fajne miejsce na szczupaka. Także zaczynamy. Pamiętacie, jak opowiadałem Wam o tej główce? Mówiłem Wam, że łowimy w tamtym kierunku. Wszystko w porządku, z tym, że przy łowieniu sandaczy. Jeśli chcemy znaleźć sobie szczupaka, musimy się bardziej przenieść teraz w tą stronę. Dlaczego? Dlatego, że ta główka już jest dużo płytsza i każda kolejna jest coraz krótsza. Więc przenieśmy się w tamtą stronę i tam Wam pokażę fajne miejsca na szczupaka. Moi drodzy, spójrzcie. Wcześniej byłem dokładnie w tamtym miejscu. Przeszedłem sobie raz, dwa i tu mam trzecią taką bardzo krótką, płytką główkę. W tym miejscu bym się spodziewał szczupaka, ponieważ spójrzcie teraz w tą stronę. Mamy tu jakieś zatopione drzewa. To już jest nasz pierwszy sygnał. Kolejny sygnał to jest taki, że rzeka tutaj zaraz skręca w lewo. Prąd mamy w naszą stronę. Czyli tam, w tym miejscu dokładnie, jest płytko, tu jest głęboko, na drugim brzegu. Więc jeżeli tu jest płytko, tu zaczyna się wygłębiać troszeczkę. Ta woda tu jest spokojna, ten szczupak może sobie tutaj znaleźć miejsce i w tym miejscu właśnie spodziewałbym się szczupaka. Obrzucałbym to dokładnie, skupiłbym się na takim miejscu i dokładnie metr po metrze bym to obrzucał. Ale też nie zostawiałbym takiej pierwszej główki nigdy z drugiej strony. Dlaczego? Tu mam jakieś trzciny I mamy jakieś pojedyncze, wystające bardzo często elementy z wody, jakieś patyki, trawy i tak dalej. Szczupak to jest taki fenomen, taka ryba, że on potrafi się schować za jedną trzciną. Pamiętajcie, jedna trzcina wystająca z wody to jest naprawdę bardzo potencjalne miejsce na szczupaka. Te skurczybyki potrafią się naprawdę schować za jednym patykiem i myślą, że ich nie widać i w takim miejscu bardzo często następuje atak właśnie szczupaka. Zejdźmy sobie jeszcze na początek takiej główki, abym Wam mógł pokazać to od strony wody, jak to wygląda. Wygląda to tak. Zobaczcie. Tu mamy pełno pochylonych, o takich obeschniętych drzew, które wchodzą do wody. To są naprawdę świetne miejsca. Tam mamy kolejny taki wpuścik delikatny w brzeg i tam też bym się jeszcze spodziewał szczupaka. To jest takie typowe miejsce. Zaraz za łachą, czy łacha, czyli to wypłycenie, które się tam tworzy od tego zakola. My to zakole mamy w lewą stronę, więc mamy to od naszej strony, więc jest to łatwiej pokazać. Zaraz za taką łachą, takie wpusty w brzeg. Świetne miejsca na szczupaka. Nie opuszczajcie tych miejsc. No dobra, poszliśmy teraz w drugą stronę, ponieważ tam mamy bardzo charakterystyczne miejsca. Ale co, jeżeli mamy po prostu płaski brzeg? Pamiętacie? Jakieś 2 tygodnie temu nagrywałem dla Was tutaj odcinek, jak znaleźć sobie miejsce na sandacza. Wybadaliśmy, że tutaj jest wypłycenie, a tu zaczyna się robić taki głęboki rowek i tu znów mamy górkę. I przy okazji natrafiłem na świetne miejsce szczupakowe po to, aby Wam je zaprezentować. Spójrzcie, tu mamy dołek, który żeśmy sobie wybadali i tu mamy pochylone drzewo nad wodę i konar, który wchodzi do wody. Świetne miejsce potencjalne na szczupaka. Nigdy takich miejsc nie opuszczajcie, ponieważ w takim miejscu bardzo łatwo na niego natrafić. O, czaple było słychać. <laughs> Bardzo łatwo trafić na szczupaka w takim miejscu, więc zostańcie, obłówcie, wpuśćcie pod te konary przynętę i ściągnijcie ją w swoim kierunku. Bardzo fajnie się tutaj sprawdzają właśnie jakieś gumy, które mają dużą, dużą masę, czyli duże kopyta, pękate, mocne, z mniejszym obciążeniem, które będziemy mogli wpuścić tam głęboko i przejść fajnie pod tymi właśnie konarami.
To jest takie miejsce, w którym łatwo jest po prostu namierzyć takiego szczupaka. Pamiętajcie też, że jeżeli tutaj znajdziemy szczupaka, a wiem, że możemy tu znaleźć szczupaka, to tutaj możemy też natrafić na sandacza. To nie jest tak, że jeżeli tu jest sandacz, to tu tego szczupaka nie ma. Wcale tak nie jest, ponieważ tutaj jest górka, którą żeśmy wcześniej znaleźli. Sandacz będzie się bardziej interesował tą górką niż tą dziurą tutaj pod tym właśnie konarem. Tą dziurą zainteresuje się bardziej szczupak. Moi drodzy, myślę, że wystarczy już tego odcinka. Czas wybrać się nad wodę. Pamiętajcie, sezon już się kończy, a każdy z Was jeszcze ma szansę na pięknego szczupaka. Mam nadzieję, że wskazówki z filmu Wam się do czegoś przydadzą. Wiemy już, jak znaleźć sobie rybę na wodzie stojącej, jak poprowadzić przynęty na szczupaka i jak znaleźć rybę w rzece. W moim przypadku to była Odra. Słuchajcie, kij, jakiego używałem, to jest Fate V3 od 13 Fishing, kołowrotek Crit X. Przynęty opiszę Wam oczywiście w opisie, także każdy z Was będzie mógł sobie tam przeczytać i znaleźć sobie coś dla siebie. Słuchajcie, zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Wejdźcie jeszcze też na Instagrama oraz na Facebooka. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!